Dziś wam pokażę, jak zrobić Giga Chada w Melon Playground. Więc bierzemy sobie jakąś postać, ja tu wezmę Melona. I teraz wchodzicie w ciuchy, albo najpierw lepiej dać mu Immortality. Ok. Teraz wchodzimy do <clears throat> ubrań, wybieramy brodę. Bierzemy jakąkolwiek bombę. Teraz <clears throat> robimy tak, że bierzemy te spodnie, takie czarne trousers i na sam koniec bierzemy Armor Medieval. I teraz tak, trzeba to wszystko zabrać. Zostawiamy tylko te takie na ręce. Aj, trochę się pousuwa. Oj, buty. A, bo to od nogi. B. To i to. No i wkładacie. I tak oto mamy Giga Chada. Jak chcecie, to możecie sobie jeszcze te łapy wysadzić, tak będzie ładniej wyglądać, ale no to na dzisiaj wszystko. Pa.